Przełącz się na przyszłość. xEnergy. Maksymalna zdolność operacyjna Twojego systemu. Przemyślana konstrukcja dla rozdziału energii i układów sterowania jest nieustannie rozwijana, aby sprostać ciągle rosnącym wymaganiom. Zapewnia ona optymalną ochronę zarówno osób, jak i systemów oraz najwyższą możliwą ochronę przed działaniem czynników zewnętrznych. Pola zasilające X P. Standardowa wersja pola zasilającego X P jest punktem wyjściowym Twojego systemu, który spełnia wszystkie podstawowe wymagania projektowe. Pola odpływowe X F. Sekcje X F są przeznaczone dla pól odpływowych z aparaturą mocowaną stacjonarnie. Pola wtykowe X R. Przemyślany system bazujący na modułach wtykowych umożliwia zdecydowanie łatwiejszy i szybszy montaż. W przypadku wykrycia usterki rozwiązanie to zapewnia krótkie czasy przestoju.
Pola kasetowe X W. Dzięki polom X W długi czas przestoju należy do przeszłości. Ten najbardziej zaawansowany technologicznie model kaset wysuwnych umożliwia ich wymianę przy włączonym zasilaniu. Bezpieczeństwo połączone z największą zdolnością operacyjną. Zalety pól kasetowych X W. Bezpieczeństwo. Zapewniają maksymalne bezpieczeństwo użytkownikowi podczas pracy bez konieczności odłączenia zasilania rozdzielnicy. Prostota. Dzięki prostocie systemu pól X W konieczność posiadania zaawansowanych umiejętności personelu obsługi jest zmniejszona do minimum. Wymiana kaset nie wymaga żadnych narzędzi. Dostępność. Prefabrykowane moduły skracają czas niezbędny do ich natychmiastowego uruchomienia w rozdzielnicy. Wszelkie prace konserwacyjne mogą być dokonywane na zasilonym systemie, co eliminuje jakiekolwiek przestoje. Działanie. Pionowe szyny odpływowe zapewniają oszczędność miejsca oraz umożliwiają przepływ prądu do dwóch tysięcy amperów. Pola ogólnego zastosowania X G. Dzięki polom ogólnego zastosowania każdy system może być rozbudowywany i łączony z innym w zależności od wymagań klientów. Przełącz się na przyszłość. Z rozdzielnicami Eaton zgodnymi z normą I E C sześćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dziewięć. xEnergy. Szeroki zakres zastosowań w różnych aplikacjach. Od budynków użyteczności publicznej, takich jak biura, mieszkania, hotele, centra handlowe, szpitale, po centra przetwarzania danych, przemysł spożywczy i produkcyjny oraz zakłady oczyszczania i uzdatniania wody.